Zadanie rozwiąż nierówności. Mamy do czynienia z nierównościami takimi elementarnymi z wartością bezwzględną. Zanim przejdę do rozwiązania nierówności, przypomnimy podstawowe własności, które należy w przypadku rozwiązywania tych nierówności wykorzystać. Jako pierwszą własność przypomnę może te własności tutaj z boku. Wiemy, że dla każdego x wartość bezwzględna jest zawsze liczbą większą równą od zera, czyli to jest dla każdego x należącego do zbioru liczb rzeczywistych. Jeżeli chodzi o dwie pozostałe własności, one brzmią w sposób następujący. Dla dowolnej liczby a, czyli a należy do liczb rzeczywistych, r natomiast liczbą jest większą równą od 0, możemy wprowadzić taki wzór rozwiązywania nierówności, jeżeli chodzi o podpunkt A i podpunkt B, bo tylko te nierówności spełniają warunek, że r jest większe równe od zera. No tutaj jeszcze mamy ten podpunkt F, ale do niego przejdziemy później. Mianowicie, żeby nie przedłużać, jeżeli mam wartość bezwzględną z x minus a jest mniejsze równe od r, to taka nierówność z wartością bezwzględną jest prawdziwa wtedy i tylko wtedy, gdy. I teraz proszę zapamiętać schemat rozwiązywania tego typu nierówności. Tutaj to R może takie niewidoczne, ale myślę, że każdy wie, o co chodzi. Mianowicie x minus a jest mniejsze równe od r. Teraz spójnik logiczny i, który symbolicznie możemy zastąpić takim daszkiem, i x minus a. I teraz następuje zmiana zwrotu nierówności na przeciwny, czyli jest większe bądź równe, i zmiana znaku tej liczby, czyli minus r. Jeżeli chodzi o wartość bezwzględną z x minus a i ma być to większe równe od r, mówiąc większe równe, mamy na myśli również nierówność ostrą większe od r, to taka nierówność jest spełniona wtedy i tylko wtedy, gdy. I teraz znowu zapamiętajmy, x minus a jest większe równe od r, czyli przepisujemy tak jakby tych kresek pionowych, czyli modułu nie było. Teraz jest zmiana, mianowicie zamiast spójnika i mamy spójnik lub Daszek możemy taki w drugą stronę zastosować. X minus a, czyli przepisuję lewą stronę i podobnie jak wcześniej następuje zmiana zwrotu nierówności i zmiana znaku tej liczby. Czyli jeżeli x minus a jest mniejsze równe od r, to jest wtedy i tylko wtedy, gdy x minus a jest mniejsze bądź równe r. Przepisujemy tak, jakby tego modułu nie było i co będzie oznaczało część wspólną między tymi rozwiązaniami, x minus a przepisuję bez zmian, zmiana zwrotu, zmiana znaku liczby. I w analogiczny sposób x minus a ma być większe bądź równe od r. Zachodzi to wtedy i tylko wtedy, gdy x minus a, czyli przepisuję, jest większe równe od r. Zwróćmy uwagę, że to jest przepisane bez tych pionowych kresek. Spójnik lub x minus a, czyli przepisuję bez zmian, zmieniam zwrot i zmieniam znak liczby. W praktyce będzie to wyglądało w sposób następujący. Przechodzimy do podpunktu A. Wartość bezwzględna z x minus 4 ma być mniejsza od 2. Korzystam z własności, może je tutaj sobie ponumeruję A, B oraz C, czyli korzystam z własności z podpunktu B i rozbijam tą nierówność na dwie pojedyncze, mianowicie x minus 4 przepisuję mniejsze od 2 i spójnik x minus 4, zmiana zwrotu i zmiana znaku. Bardzo prosto. Rozwiązuję te nierówności. X zostawiam, jest mniejsze. Jeżeli minus 4 przeniosę na stronę prawą, to otrzymam działanie 2 dodać 4, czyli 6. Teraz może dla odmiany, żebyśmy się przyzwyczaili, że ten spójnik oznacza dokładnie to samo, co w polskim języku i. X jest większe, przenoszę minus 4 na prawą stronę, czyli minus 2 dodać 4, to będzie od 2. Zaznaczam oba rozwiązania na osi liczbowej. Dwójka, szóstka, x mniejsze od 6, przedział otwarty będzie, większe od 2, kółeczko otwarte, nierówność jest ostra.
No i teraz właśnie ten spójnik, który jest pomiędzy tymi nierównościami, ma bardzo duże znaczenie. Spójnik i oznacza wzięcie między tymi dwoma nierównościami części wspólnej. Część wspólna przedziału to jest obszar, gdzie nakładają się oba rozwiązania. Widać wyraźnie, że to jest tutaj ten przedział. Stąd możemy śmiało zapisać, rozwiązaniem tej nierówności jest przedział otwarty obustronnie od 2 do 6. Tak wygląda rozwiązanie, jeżeli chodzi o podpunkt A. Podpunkt B. Wartość bezwzględna z 3x dodać 1 jest większa od 5. Mamy do czynienia z przypadkiem, który został omówiony tutaj, jeżeli chodzi o teorię w podpunkcie C. I otrzymujemy zgodnie z tym, co zapisaliśmy, dwie nierówności. Pierwsza z nich to jest przepisanie 3x dodać 1 jest większe od 5, czyli przepisuję zupełnie tak, jakby się nic tutaj nie zmieniło. Teraz spójnik lub, bo jest nierówność w tą stronę zwrócona. Nie wiem, czy rozumiemy, o czym mówię. Wartość bezwzględna jest większa, tak? Czyli spójnik lub. Od tego właśnie zależy, czy będzie spójnik i czy lub. Jeżeli jest mniejsza, to jest spójnik i. Jeżeli jest większa, spójnik lub. To w matematyce ma duże znaczenie. I druga nierówność, 3x dodać 1, następuje zmiana znaku. Zmiana znaku, a zapędziłam się i chciałam zapisać drugą stronę, czyli zmiana znaku na przeciwny i zmiana znaku liczby, minus 5. No i teraz każdą z tych nierówności rozwiązujemy, czyli 3x jest większe, jedynkę na prawą stronę, 5 odjąć 1, 4. Dzielimy obustronnie przez 3, otrzymując rozwiązanie x większe 4 przez 3, czyli 4 trzecie po wyłączeniu całości 1 i 1 trzecia. 3x jest przepraszam bardzo, 3x jest mniejsze od minus 5, odjąć 1 po przeniesieniu, czyli minus 6. Dzielimy obustronnie przez 3, stąd x są mniejsze od minus 2. Zaznaczamy rozwiązanie na osi.
Minus 2, 1 i 1 trzecia. X większe od 1 i 1 trzeciej to są liczby znajdujące się po prawej stronie tej liczby. X mniejsze od minus 2, przedział otwarty, nierówność ostra. To są liczby po lewej stronie. No właśnie, i teraz mamy spójnik lub, co oznacza w matematyce wzięcie sumy tych dwóch rozwiązań, a zatem sumą będzie ten przedział plus ten przedział, co można zapisać jako x należy od minus nieskończoności do minus 2, suma od 1 i 1 trzeciej do plus nieskończoności. Podpunkt C. Podpunkt C. Oddzielę te wzorki tutaj. Wartość bezwzględna z 2 minus x jest większa od minus 4. Jeżeli chodzi o ten przykład, no to widzimy, że nie jest spełniony warunek, że r jest większe równo od zera. Skorzystamy tutaj z własności w podpunkcie A. Może jeszcze raz wyjaśniając, co ta własność mówi. Dla dowolnej liczby rzeczywistej wartość bezwzględna z tej liczby jest zawsze liczbą nieujemną. Nie ma takiej wartości x, żeby to wyrażenie przyjęło wartość ujemną. Nie ma. Nie ma. A zatem pytanie, kiedy 2 odjąć x i nałożywszy na to wartość bezwzględną, otrzyma wartość większą od minus 4? No, skoro dla każdego x tutaj wartość bezwzględna z x będzie większa bądź równa od zera, no to okazuje się, że jeżeli za x podstawię dowolną liczbę rzeczywistą, odejmę ją od liczby 2, no to otrzymam jakąś tam liczbę. No jakąś liczbę otrzymam. Będzie to albo dodatnia, albo ujemna, albo 0, no jakiś wynik będzie. Ale jak nałożę na to wartość bezwzględną, to już nie ma takiego wyboru. Ta liczba nigdy ujemna nie będzie. Zawsze będzie większa od 0 albo ewentualnie równa 0. No a tym samym, jeżeli będzie większa równa od 0, no to zawsze będzie większa od minus 4. Stąd rozwiązaniem są wszystkie liczby rzeczywiste. Może tu od razu z boku zapiszę podpunkt D, ponieważ on wbrew pozorom wizualnie jest bardzo podobny. 2 minus x. Tym razem interesuje nas, kiedy jest mniejsze od minus 4. Skoro powiedzieliśmy, że dla każdej liczby rzeczywistej to wyrażenie jest zawsze większe od minus 4, no to okazuje się, że kiedy będzie mniejsze od minus 4? Nigdy. Nie ma takiej liczby, która po odjęciu od dwójki, nałożeniu wartości bezwzględnej będzie liczbą ujemną. Tym samym nigdy nie będzie mniejsza od minus 4. Czyli reasumując, bo tutaj ta minus 4 to jest jeden z przykładów bardzo, bardzo wielu, właściwie nieskończonej ilości. Mianowicie można tutaj tak zgeneralizować i powiedzieć śmiało w ten sposób, że jeżeli mamy do czynienia z tego typu nierównościami i wartość bezwzględna ma być większa, a tu z tej strony będzie stała dowolna liczba ujemna, minus 5, minus 1, minus 6, minus 1 druga, minus 1 czwarta, minus 1000, minus 500 i tak dalej, to zawsze rozwiązaniem będą wszystkie liczby rzeczywiste. Natomiast jeżeli będziemy mieć wartość bezwzględną z podobnego wyrażenia, ale będzie nas interesować, kiedy ta wartość będzie mniejsza od jakiejkolwiek liczby ujemnej. I tu znowu mogę powiedzieć, w tym przypadku to jest od minus 4, ale nie wiem, minus 1 druga, minus 1 piąta, minus 1, minus 2, minus pierwiastek z 3, minus 1000, minus 10 tysięcy i tak dalej. Ale chodzi o ten znak nierówności, to w tym przypadku zawsze rozwiązaniem będzie zbiór pusty. Nie ma wyjątku. Ale powtarzam, chodzi o ten typ nierówności. Nie myślę tutaj o żadnych nierównościach z wyrażeń wymiernych i tak dalej, bo oczywiście pod wartością bezwzględną mogą być najróżniejsze cuda. Mówimy o tego typu nierównościach. Podpunkt E. Jak widać, F i G znowu są bardzo do siebie zbliżone, a jednak między nimi jest pewna różnica. Podpunkt E. Wartość bezwzględna z 3 minus x jest mniejsza od 0. No tutaj będę musiała się powtórzyć. Postaram się ograniczyć to powtórzenie.
Przed chwilą powiedzieliśmy, że wartość bezwzględna nigdy nie jest liczbą ujemną, nie przyjmuje wartości ujemnej. A zatem pytanie, kiedy 3 odjąć coś, co byśmy kwalifikowali jako rozwiązanie, następnie nakładamy na to wartość bezwzględną, będzie mniejsze od zera, czyli ujemne. Okazuje się, że nigdy. A zatem znowu mamy tutaj do czynienia ze zbiorem pustym. Taka nierówność nie posiada rozwiązania. Wartość bezwzględna nigdy nie będzie mniejsza od zera. Nie widzę tutaj przykładu, który sama pominęłam. Nazwę go sobie przez E może prim, dlatego że brakuje mi tutaj go. Mianowicie mam na myśli jednak nierówność taką. 3 minus x ma być mniejsze równe od zera. Co by się tutaj zmieniło? Gdy tej dodatkowej kreski nie ma, czyli byłoby tylko mniejsze od zera, to już wiemy, że rozwiązaniem jest zbiór pusty, bo nigdy wartość bezwzględna nie będzie liczbą ujemną. Ale pytanie, a równa 0 może być? No oczywiście. Równa 0 będzie, gdy za x podstawimy, no tu akurat mamy prosty rachunek, gdy za x podstawimy trójkę, no bo 3 odjąć 3 równa się 0, 0 no jest równe 0. Co prawda nie jest mniejsze, ale jest równe. Czyli trójka jest rozwiązaniem tej nierówności. A zatem dodatkowa kreseczka, proszę zwrócić uwagę, a zmienia postać rzeczy, mianowicie tutaj już rozwiązaniem będzie zbiór jednoelementowy i tym elementem będzie liczba 3. Gdyby tu było jakieś skomplikowane działanie, to zawsze można z boku sobie wyliczyć, mianowicie 3 minus x sprawdzam, kiedy jest zerem. No minus x równa się minus 3, x równa się po podzieleniu tego przez minus 1 jest równe 3. No i ta liczba jest wtedy rozwiązaniem tej nierówności. To tak tylko na marginesie. Podpunkt F, wartość bezwzględna z 3 minus x jest większe równe od 0. No właśnie, większe równe od 0, czyli ewidentnie własność z podpunktu A tak się dzieje dla każdego x należącego do rzeczywistych, czyli rozwiązaniem tutaj są wszystkie liczby rzeczywiste. Zawsze wartość bezwzględna, cokolwiek za x podstawię, odejmę tę liczbę od liczby 3, nałożę wartość bezwzględna, nie będzie ujemna, zawsze będzie to nieujemne, czyli rozwiązaniem są wszystkie liczby rzeczywiste. Podpunkt G.
Wartość bezwzględna z 3 minus x, no i tutaj już ma być troszeczkę ograniczone, ma być tylko większe od zera, a zatem bez równości. Nie interesuje mnie, kiedy będzie równe 0. Czy znowu będą rozwiązaniem wszystkie liczby rzeczywiste? No niestety nie. Rozwiązaniem nie mogą być wszystkie liczby rzeczywiste, ponieważ jeżeli za x podstawię 3, to otrzymam 3 odjąć 3, 0. Wartość bezwzględna 0 jest 0, a 0 nie jest większe od 0. Czyli niestety liczbę, która spowoduje równość z zerem, z tego zbioru rozwiązań wyrzucamy i rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby rzeczywiste, ale za wyjątkiem tej, która daje równość z zerem, czyli w tym przypadku za wyjątkiem trójki.